Proszę państwa, i ruszyli, lecą jeden przez drugiego. Kto zostanie prezydentem w kraju Mieszka i Chrobrego? Czy to będzie tajski bokser, co kopyto ma ze stali, albo bonżur z Mokotowa, co niemiecki biznes chwali? NC pęce, w której ręce prezydenty, ja cię kręcę, konferencje i debaty, a to wszystko sraty taty. O! Ja obiecuję wam, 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 ja obiecuję wam. Weźmy tego z telewizji, co rozumy wszystkie zjada, szkoły skończył takie średnie, nic nie robi, dużo gada. Może jednak wziąć prawaka, co na piwo nas zaprasza. Taki wybór, ja dziękuję, to już wolę Barabasza. NC pęce, w której ręce prezydenty, ja cię kręcę, konferencje i debaty, a to wszystko sraty taty. O! Są też tacy kandydaci, co gaśnicy się nie boją, nie kłaniają się do pasa wszystkim tym brukselskim godziom. Jak tak patrzę na tę listę, z każdym wiąże się afera. Może weźmy kogoś z zewnątrz, niech zaczyna se od zera. NC pęce, w której ręce prezydenty, ja cię kręcę, konferencje i debaty, a to wszystko sraty taty. O, NC pęce, w której ręce prezydenty, ja cię kręcę, konferencje i debaty, a to wszystko sraty taty. O, ja obiecuję wam, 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 ja obiecuję wam. La, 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 la. Ja obiecuję. Jak zawitam w pałacu, żyrandole będą moje. Obiecanki są nieważne, za to ważne są machloje.
Podobało się? Postaw kawkę nutoperzom. Aha, i żebym nie zapomniał. Subujta i łapkujta. Szubudubu.